Cześć, zapraszam dzisiaj na orientalną zupę z krewetkami. Obraną cebulę pokrój w kostkę. Ząbki czosnku pokrój w cienkie plasterki. Oczyszczone z pestek papryczki chili pokrój na mniejsze części. Umytego pora pokrój w plastry. Na patelnię z rozpuszczonym masłem wrzuć cebulę, czosnek, papryczki chili i wszystko podsmaż 2 minuty. Pomieszaj. Dodaj czerwoną pastę curry, pomieszaj. Dodaj obrane i oczyszczone krewetki bez ogonka. Wszystko dopraw solą i pieprzem. Smaż przez 2 minuty, często mieszaj. Wlej bulion. Dodaj pokrojonego pora. Pomieszaj. Wszystko gotuj 5 minut. Następnie wlej mleczko kokosowe, sos rybny, pomieszaj i jeszcze chwilę gotuj. Na końcu do zupy wlej sok z cytryny. Gotową zupę podaj z ugotowanym makaronem udon, natką pietruszki lub kolendrą. Smacznego!